Hejka kochani, a dzisiaj mm, pokolorujemy sobie ten obrazek. Jest tutaj na tym obrazku konik mm, rasy Tinker. <clears throat> No i tak ogólnie ym, dawno nie było tej serii, ponieważ ym, trochę jakby nie miałam kolorowanki, albo po prostu zapominam o tej serii czy coś. Ym, no ale teraz już mam dla was obrazek dzisiaj, tak mnie natchnęło na kolorowanie, mam, pokolorowałam już dwa obrazki. No i y, mam jeszcze taki. Y, zdecydowałam, że wybiorę ten, ponieważ no tak jakoś y, tamte dwa pokolorowałam sobie tak dla siebie, nie na filmie, ponieważ no też chciałam tak jakby coś dla siebie. No więc może zacznijmy.